Cześć wszystkim. <clears throat> Nie mam nic ciekawego, ale dzisiaj powiem trochę o samym jeżdżeniu, nie o motorku. O motorku to tylko krótko. Wczoraj wymieniłem olej, więc dzisiaj trochę pojeżdżę. Wymieniłem też świecę na nową. No, N G K. Chyba to są dobre świece, ale poprawy nie widzę. No, wmawiam sobie, że jest lepiej. Ogólnie nic się nie zmieniło. Fajny jest ten uchwyt. Kiedyś tu miałem zamontowaną kamerkę, a teraz zostawiłem tak do wieszania kurtki i to jest naprawdę wspaniała sprawa. Motorek chodzi, nic się nie dzieje, jest dobrze. A teraz ten patyk przygotowałem, bo będzie mi potrzebny. Opowiem trochę o samym jeżdżeniu. Postaram się, żeby był filmik krótki, bo dłuższy jak dziesięć minut to już strasznie się wlecze, długo wchodzi. No więc tak. Jazda, nie wiem, czy w moim mieście tylko tak wygląda, czy w moim, w ogóle mój powiat jest taki zapędzony, zaganiany. To jest makabra. Jestem w mieście, powinienem jechać pięćdziesiąt. Jadę przeważnie więcej, bo tak nakazuje ruch, według własnego uznania. To się nazywa ruch. Ludzie wymyślili, że trzeba jeździć dużo szybciej. Ja dużo szybciej jeździć nie chcę. No więc jadę sobie te. Dochodzi mi wskazówka do sześćdziesiątki, że trochę mi przekłamuje, to nie wiem ile jest dokładnie. Jedzie z przeciwka samochód. Ten samochód chyba musi mnie widzieć, że ja też jadę. Światła mam bardzo mocne z przodu, dzienne, z homologacją. Walą mnie źle, naprawdę. Ja jadę prosto, on skręca tu. No dobra, ja już sporo zwolniłem, trzymam hamulce, przyciskam je, ale on skręcił <laughs> i od razu widzę, że światła wsteczne mu się palą. On sobie tu wjechał, bo zobaczył wolne miejsce i on musi wykręcić, bo on jedzie z powrotem. No więc ja muszę się mocno zatrzymać, żeby mu nie przywalić, ale on ma to w dupie. Dlatego, że on ma wbitą słuchawkę w ucho i on sobie z kimś rozmawia i ma absolutnie wywalone na to, że on znajduje się w ruchu drogowym i przede wszystkim na to ma zwracać uwagę. No dobra, pojechał, jadę dalej. Gość z podporządkowanej wyjeżdża i on zamiast spojrzeć w lewo, to jego interesuje przeciwny pas. To jest po prostu chore. Jego nie obchodzi, czy mu ktoś przywali z boku. Wszystko jedno, w którą stronę skręca. W lewo czy w prawo. Gap się najpierw tam, gdzie największe niebezpieczeństwo. I na razie sobie postój i popatrz, pomyśl, nie, on nie ma czasu. To na to nie ma czasu, na wszystko inne jest. Jak się siedzi w samochodzie, to wtedy jest bardzo dużo spraw do załatwienia przez telefon. A jak się już rozmawia z kimś, no to jest fajnie, bo się z kimś rozmawia. A to, że się jedzie, to jest sprawa drugoplanowa.
Sprawa następna później. Jadę sobie, jedzie przede mną kobieta z dużym stołeczkiem, no tym fotelikiem dziecięcym na bagażniku i od razu widzę, że tu jest już sprawa nie halo. Ja muszę myśleć za wszystkich i za siebie, a wyjechałem po to, żeby sobie fajnie pojeździć, odpocząć i pozwiedzać teren, no i ogólnie się odprężyć. Nie, nie ma takiej opcji. Ona sobie jedzie na zakazie, dlatego że po tej stronie jest ścieżka rowerowa jak byk. Ona już ten zakaz dawno temu minęła, ale ona w dalszym ciągu jedzie. Ten dzieciaczek jest malutki z tyłu. Więc ja już zwalniam, bo widzę, że jest bardzo niehalo. No i jadę za nią. Nie wiem, co ona zrobi. No mówię, zaraz ją wyprzedzę. Patrzę w te lusterka. Nie ma nikogo. Jakiś samochód daleko jedzie, dobra. Ale ona zorientowała się, że ten motor warczy za nią za długo i ona zobaczyła, że tu jest jakiś wjazd na tą ścieżkę. Jakiś tam. No i dojeżdżamy do tego. Ja już nie wyprzedzam jej, bo wiem, że no, no, robi wszystko źle, jadąc z tym dzieciaczkiem. I ona wyrzuca rękę lewą na lewą stronę, no zasygnalizowała, ale co z tego sygnalizowania? Ona zdążyła puścić kierownicę i od razu robi skręt. W tym czasie, co wyrzuca rękę, ona od razu robi skręt. To jest chore, normalnie. Ja wiem, że ona przepisów nie zna, pewnie w ogóle, ale ona ma z tyłu dziecko. No i ona też jest młoda. Gdybym ja jechał szybko i ona by tak zrobiła, to ja walę prosto centralnie w środek jej roweru. Samochód jadący za mną już mnie dogonił i też zwolnił, bo też widział, że tu dzieje się źle. Po prostu, nie wiem, ludzi system tak nakręcił, że ludzie nie używają mózgów. Kiedyś wracałem z pracy, kiedyś, no bardzo niedawno. Zacząłem liczyć ludzi, którzy rozmawiają przez telefon w trakcie jazdy. Naliczyłem przez cztery, może pięć kilometrów drogi jedenaście osób. To znudziło mi się liczyć tych, którzy rozmawiają przez telefon. Zacząłem liczyć tych, którzy nie rozmawiają przez telefon. To mam piętnaście kilometrów do domu. To przez ten czas, no może nie cały, wiadomo, że nie cały, to naliczyłem nie rozmawiających przez telefon tylko cztery osoby. Ja już nie mówię o tym, że jak jadę w terenie zabudowanym, gdzie są co chwila pasy, światła, przejścia i, no i ruch.
Że jadę tam pięćdziesiąt, no bo ja muszę mieć też czas i skuteczność hamowania. To wszyscy mnie muszą wyprzedzać. Po prostu muszą. Nie ma opcji, żeby mnie ktoś nie wyprzedził, jak jadę pięćdziesiąt pięć mam na liczniku swoim. To ja jestem wróg, intruz, no bo to przecież on ma. No, bardzo szybko wyprzedził mnie przed chwilą też w terenie zabudowanym samochód bez dachu. Facet był taki naj i taki happy, że on miał w dupie to, że on jest w drodze, że ma uważać, że nie, on po prostu, jego ja jest ważniejsze od przepisów. Jego ego jest też ważniejsze od wszystkiego i to, że on jedzie w takim samochodzie i że sobie dach opuścił do tyłu. Patrzcie ludzie, kto jedzie, to ja jestem i jestem naj i uwaga ma być skupiona na tym, że to ja jadę i reszta wszystko w dupie. Co się z tymi ludźmi dzieje? Normalnie to jest makabra. Ja mam porządne przyspieszenie. Ja w mieście naprawdę nie odstaję od samochodów. Mogę przycisnąć i zostawiam w tyle sporo aut, kurde, ale po co tak robić? No jest świat chory, system tak ludzi nakręca. Szybko, szybko, szybko żyj, szybko umrzyj. Jest coraz gorzej. No naprawdę jest coraz gorzej. Naprawdę powinna chyba być już taka inwigilacja, że w całym mieście i ogólnie wszędzie na wszystkich drogach powinny być zamontowane kamery, które od razu wywalają mandaty tak wielkie, żeby się ludzie obudzili, bo do ludzi nie dociera nic prócz pieniędzy. Jeżeli zapłacę karę, o to trzeba uważać. Ale jeżeli kogoś tam mogę zabić, a to, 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 to mniejsza o to może, no. Chory świat się zrobił, no i po prostu się zrobił chory. No jak jedzie za mną tir w terenie niezabudowanym, więc ja jadę osiemdziesiąt, ale on siedzi mi na dupie, bo on wymusza, żebym ja jechał szybciej. A ja se myślę, gówno, nie będę jechał szybciej i rób co chcesz, trudno. Tyle tylko, że on jest wielki. Ja muszę się bać, a nie on. A sprawa wygląda tak. Jeżeli jest ograniczenie do dziewięćdziesięciu, to nie znaczy, że tam musisz zapieprzać dziewięćdziesiąt, bo to ty jesteś zagrożeniem dla drogi i dla ruchu na tej drodze, a nie ja. Bo ja na pewno się zatrzymam, widząc, że coś się z przodu źle dzieje, a tir się nie zatrzyma, bo on drogę hamowania ma w dupie. On ma tylko we łbie to, że on może tam jechać dziewięćdziesiąt i tyle jechać musi, bo tyle mu jego durny łeb każe jechać.
No i to tak właśnie dziś wszystko wygląda. No, chory świat i inaczej tego nie potrafię nazwać. No, po prostu nie potrafię. Nie mówiąc już o kurierach, bo kurier ma przepisy zupełnie swoje. On wszędzie może stanąć, on może wszędzie jechać dowolną szybkością, bo to jest kurier, bo on pracuje dla jakiejś korporacji, bo ma wyznaczony czas, bo jego nie dotyczą znaki, przepisy, jego w ogóle nic nie dotyczy. No, no ciekawe, co będzie dalej za kilka lat. No bardzo jestem ciekawy. Szczerze mówiąc, to bardzo marnie to widzę. No dobra, co tam, starczy tego narzekania. Pogoda jest bardzo ładna, słonko świeci, wiatr wieje, silnik studzi. Pojeżdżę jeszcze trochę i pojadę do chałupy na obiad. Przejechałem już dwadzieścia dwa tysiące siedemset. No, może to dużo, może nie, dla mnie tak akurat. I nic nie naprawiam. Dobra, dziękuję za uwagę, miło było odezwać się do Was. Jak ktoś coś napisze, chętnie odpowiem. I ogólnie, ogólnie o to chodzi, no, żeby ze sobą rozmawiać i podzielić się wskazówkami, uwagami, czymś fajnym i czymś złym. No bo w końcu po to ten portal jest. I po to są motocykliści, żeby też rozmawiali o tym, gdzie jeżdżą, jak jeżdżą, po co jeżdżą. Ale przeważnie chodzi o frajdę, o bezpieczeństwo i, i o przyjemność z jazdy, no po to jest motocykl. Dzięki Wam bardzo jeszcze raz, pozdrawiam, trzymajcie się, lewa w górę, na razie.